W mieście stu mostów, w Wenecji Północy i w regionie, w którym ostatnio nazywany jest Odrzanią, musimy mówić o powiązaniu organizmu miejskiego z organizmem wodnym, po to, żeby też budować w powiązaniu tych dwóch organizmów jakość życia naszych mieszkańców i mieszkanek. Z tych rozmów, z tych konferencji, takich jak właśnie już po raz piąty we Wrocławiu konferencja Miasto, Woda, Jakość, Życie, bierzemy konkluzje, później niejednokrotnie wdrażamy je jako władze miejskie. To dobry kongres, to dobra konferencja, bo oddziałuje na rozwój miasta.
Hundreds of community groups across the world, and particularly in Europe, to measure the quality of fresh water in their local water bodies. And in doing so, they dramatically increase the coverage of environmental monitoring. They collect data which is really valuable for government, for researchers, for anyone who's interested in the quality of fresh water.
Zmiany klimatu to bardzo ważna część naszego obecnego życia. Widzimy je już tu i teraz. I Grupa LuxMat jako firma, która jest odpowiedzialna społecznie, również te wyzwania bardzo zauważa. I dla nas takim istotnym czynnikiem w tym wszystkim, co się dzieje, jest przede wszystkim człowiek i jego zdrowie. Bo nie możemy mówić o zdrowym człowieku bez tego, w jakim otoczeniu żyje, czyli bez zdrowego środowiska.
Naprawdę wspaniałe wyróżnienie w średnich miast za zajęcie pierwszego miejsca. Ja myślę, że to jest ogromna praca zarówno pana burmistrza, jak i samorządu, jak i również całego powiatu żywieckiego, bo nasze miasto, jak wiemy doskonale, leży nad Jeziorem Żywieckim. Staramy się zmieniać tę gospodarkę, staramy się, aby przywrócić naturalne jego środowisko, czego dowodem jest skanalizowanie nie tylko w mieście Żywcu, ale w całym powiecie żywieckim prawie 97% jest wykonane kanalizacji. Więc to jest taka dbałość o naturalne, czyste nasze środowisko.
Czy miasta mają szansę na bycie zeroemisyjnymi? Prawdopodobnie tak, natomiast jeszcze długa droga przed nami, co się wydarzy. Z tego względu, że przede wszystkim musimy budować swoją świadomość ekologiczną, wiedzieć, co to w ogóle znaczy być zeroemisyjnym i już nawet lekka zmiana w kierunku tego, żeby być mniej emisyjnym, to i tak będzie duży krok w przyszłość właśnie tego, co czeka nasze miasta, jeżeli chodzi o tą emisyjność. No tutaj oczywiście też rozmawiamy nie tylko o samej emisji gazowej czy dwutlenku węgla, ale też chociażby emisji zanieczyszczeń, stąd też chociażby temat właśnie związany z moimi zainteresowaniami gospodarki odpadami właśnie w tym kontekście jakości życia w naszym mieście i tego, co jeszcze możemy zrobić, a zrobić możemy dużo, bo i społeczeństwo samo jako użytkownik indywidualny ma bardzo dużo do zrobienia i wpływa też na cały system, który kształtuje całość naszych postępowań i tego właśnie, jak miasta będą się w przyszłości rozwijały, jak będą wpływać na to, jak żyjemy i co robimy.
Może w pigułce parę refleksji. To oczywiście na kryzysy należy się przygotowywać, należy antycypować, analizować sytuację, otoczenie, z którego kierunku mogą nadejść właśnie kryzysy i sprawy, które nam sprawią kłopot. Drugim takim elementem bardzo ważnym i krytycznym jest posiadanie zespołu w ramach swojej organizacji profesjonalistów i jednocześnie ludzi elastycznych, którzy są gotowi na każde wyzwanie, ponieważ nie unikniemy jednak tych kryzysów, które nas zaskoczą. Tak historia pokazuje, że choćbyśmy się nie wiem jak przygotowywali na pewien spektrum problemów, to nagle pokazuje się tak zwany czarny łabędź, czyli a to COVID, tak, a to wojna w Ukrainie, która nas też wszystkich zaskoczyła. No i tutaj oprócz różnych systemów organizacyjnych, technologii, kluczowym aktywem są ludzie, którzy potrafią błyskawicznie zanalizować nową, trudną sytuację, podejmować decyzje, realizować wyzwania, oczywiście z poświęceniem również ogromnej ilości czasu. Czyli trzeba być zaangażowanym w to, co się robi, zaangażowanym w swoją organizację. No i to wszystko tak, jeśli byśmy pozbierali, pozwala przetrwać i przejść przez kryzys z jak najmniejszymi stratami.